Siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kołek i witam was w pierwszym odcinku z Minecraft Reklamacja. W dzisiejszym odcinku, znaczy ogólnie to miał być drugi odcinek, od razu się usprawiedliwię. E, To miał być drugi odcineczek, ale przez fakt, iż mi się dosłownie, no, z- zepsuł, o, takiego ładnego słowa użyję, zepsuł się e, plik jakby, w sensie nagranie się zepsuło na tyle, że było nie do odratowania, więc y, nie będę nad tym dłużej siedział. Ogólnie w ostatnim odcinku byliśmy mniej więcej gdzieś na tym stage'u, robiliśmy sobie botanię, było wszystko fajnie. Dzisiaj e, w połowicznym odcinku, tak to ujmę, zrobiłem, chciałem zrobić ścieżkę do Dawnstone'a i bardzo ładny by był ten odcinek, gdyby nie to, że no właśnie, no, no, no nie ma go. <laughs> Ale za to mamy dzisiaj coś innego, ponieważ mamy bardzo duże braki w złocie. Złoto będzie nam bardzo potrzebne, a jak wiecie, chcę zrobić złote sadzonki. A żeby zło- zrobić złote sadzonki, potrzebowałem właśnie Dawnstone'a, Tainted Gold, y, to się robi w tym Natural Altar, no i blok złota. Więc zauważyłem, że mogą nam lotać o takie budki z mobów. I wpadłem na pomysł, że skoro nie ma tu rud, Nether nie istnieje, w Netherze się nic dosłownie nie spawnuje, no to zrobimy sobie szybki mob spawner. Ale chciałem, żeby on też był mniej więcej w mojej bazie. A teraz opiszę wam, jak to, co to działa. Ogólnie jest to dla mnie totalnie nowy mod, nazywa się Embers Rekindled, ale szczerze mówiąc nie polecam go totalnie. Chyba najgorszy mod techniczny, jaki jak na razie ogrywam. W sensie techniczny, technologiczny, zwał jak zwał. Jest mega porąbany, bo do każdej praktycznie rzeczy potrzebny mi jest właśnie zwykły lever. Tak jak w innych modach, no ustawia się je kluczem i tak dalej. Tutaj mam Tinker Ham-, Tinker's Hammer, żeby też właśnie ustawiać te emitery i to wszystko łączyć ze sobą, żeby na przykład rurkę se o-, odpiąć. No i on do tego służy, no to nie, to... A, a szkoda strzępić ryja, że tak to ujmę. No dobra, tutaj mamy melter. Melter działa tak, że na dół przyjmuje właśnie tą Ember Power, sobie zbiera tutaj. A, po prostu Ember.
Bo to jest urządzenie, które musieliśmy stworzyć na samym początku. Ono tworzy, jakby kopie w, w bedrocku i wydobywa właśnie tą esencję, jakby tą energię emberu. Ember. I możemy nam właśnie wydobyć to, to bądź to. No i tym wszystkim palimy sobie w Ember Activatorze, w sensie palimy. No, aktywuje się nam po prostu w tym. I od tego musimy poprowadzić te właśnie śmieszne transmitery. I jak już mamy te Ember Transmitery, to przeprowadzamy je właśnie tutaj do Ember e, receptorów. Później e, nasz melter do tutaj na górę d- wrzucamy mu jakieś itemy. Tutaj załóżmy jest złoto, tutaj miedź i tutaj e, on sobie to przepala za pomocą tego emberu. Tutaj mamy mikser i on za pomocą tego emberu e, już przetopione jakby te dwa surowce e, bierze nam, zmienia w właśnie ten downstone. No i tutaj przeprowadzamy sobie do stampa. No i on, tutaj mamy bazę, tutaj mamy stamp. Po zasileniu, tutaj ważne, żeby zachować tą jakby przerwę, bo on po zasileniu będzie nam tutaj prasował jakby ten płyn na sztabki. A tutaj jest po prostu bateria, bo była akurat w questach, to zrobiłem. Oto, oto. I teraz zajmiemy się dzisiaj właśnie taki lightowy odcineczek. Zajmiemy się robieniem y, właśnie mob grindera. Ale przy okazji pokażę wam rzeczy poboczne, które też zrobiłem w poniekąd ostatnim odcinku. Rozbudowaliśmy kolejny altar. Mamy to dziadostwo. Już możemy pomału zajmować się właśnie przerabianiem sadzoneczek. O, te na przykład mogę już porobić. I je będziemy robić w następnym odcinku, bo dzisiaj nie chcę się już rozpraszać. Na dzisiaj mamy prosty pomysł. Chcę, żeby ten odcinek był króciutki. Tutaj mamy kolejny altar. Musieliśmy przenieść nasz Witch Cauldron, żeby tutaj właśnie ten to dziadostwo nam robiło się. To jakby dodaje nam moc do, do gara, że tak to ujmę. Do gara dodaje nam mocy. No i możemy robić przez, dzięki temu możemy na przykład robić takie rzeczy. Jak widzicie, tu jest, że wymagana moc altaru, jak to było po polsku. Ojeju, nie pamiętam, tu gdzieś macie tłumaczenie.
<laughs> Jest potrzebne pięćset. Nasz aktualnie altar pokazuje, że ma trzysta sześćdziesiąt pięć i nie wiem, czy to jest razy dwa, że to razy dwa, czy że to działa jako razy dwa, czy to już jest to, ile mamy tutaj. Do tego moda będę zasiadał jeszcze później po prostu. Pooglądam sobie jakieś tutoriale, popatrzę jakieś tipy i tak dalej. I będziemy musieli zrobić kielich później, ale żeby zrobić kielich, potrzebujemy właśnie to. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mniej więcej jest podłoże, załóżmy, ogólne takie. I to będzie pięćdziesiąt, e, sześćdziesiąta ósma kratka. Więc schodzimy sobie na czterdziestą ósmą. O, może nawet tutaj to zrobimy. Akurat mamy fajną miejscówkę, fajną miejscówkę tutaj. I możemy tutaj to, moim zdaniem, postawić wszystko. A, to nie ten młotek. I teraz rozpoczynamy budowę całości. No tak. A, i jeszcze przy okazji przerwę wam na chwilkę tego timelapsika pięknego. E, tutaj mamy... Jezus, zostaw mnie w spokoju. Tutaj mamy to, o czym wspominałem w poprzednim odcinku, w odcinku zerowym. To jest właśnie to dziadostwo, które jak dajemy mu kwiatki, to on daje nam właśnie tą, y, aurę. I dzięki niemu się, y, tworzy wszędzie ziemia. Oho. Mordo, mnie tu nie ma jak coś. Spieprzaj. Nie. Pomocy. Kurw! Więcej was matka nie miała?
Dobra, jak na razie mamy nasz MobGrinder, tak on wygląda. Zostawiam mniej więcej na jednego strzała tych, te zombiaki. I mamy głowę Haska. Do czego mi ona może być potrzebna? O, i już się zaczynają nam tu respić potworki, jak widzicie. W książce od tego altaru... O, tu jest chyba to. Tak, przy tym altarze jest napisane Skull Upgrade i możemy mieć szkieletową, witherową bądź gracza, ale wiem, że szkieletowa mogła być zamieniona na głowę właśnie zombiaka albo haska. Ile? Nie za dużo was tu? I teraz zobaczmy. Ty, jakim cudem nagle mam pięćset czterdzieści? O, i mamy to! Teraz będziemy mogli zrobić oto dziadostwo w końcu. Tylko musimy zlać tą brudną wodę. I jeszcze raz zrobimy łoto dziadostwo. Mana, to i to. Dobra. To tak na miłe zakończenie odcinka. Skończyliśmy nasz MobGrinder. Ale zrobimy sobie jeszcze szybko mana perełkę.
Weźmiemy sobie złotego liścia. Tu, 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 jednego i jedno to dziadostwo. Najpierw perła. A, no ta. Trzy. Perła. Łototo. Nie. No, o co ci chodzi? Łototo. I łototo. I teraz powinien nam się stworzyć nasz piękny kryształek. I już mamy gotowy. Nasz... Aha, to nie jest kryształ, to jest kamień. Teraz mamy pierwszy krok w stronę właśnie ulepszenia naszej Witch Station, że tak to ujmę. Tak będzie to najładniej brzmieć. Stacji wiedźmowej, czy tam wiedźmińskiej, jak zwał, tak zwał. A więc, na dzisiaj będziemy kończyć, ale możecie mi powiedzieć w komentarzach, co byście chcieli jako następne. Czy mam iść w moda Botania, a dokładniej w Runic Altar, czy raczej lecimy tutaj prawą ścieżką modów, znaczy questów. Będziemy musieli zrobić jeszcze to, ale to też w międzyczasie w następnym odcinku się zrobi. A więc czego możemy się spodziewać w następnym odcinku, to zależy od was. Dajcie w-, znać w komentarzu, czy wolicie, żebym rozwinął Runic Altar, znaczy ogólnie moda Botania trochę bardziej i poszedł w tę, tą lewą ścieżką questów, czy może wolicie, żebym poszedł tą prawą ścieżką questów, gdzie znajduje się Create. Nie wiem co, nie wiem co to za mod, też będę pierwszy raz go używał w życiu. Także dajcie znać, co sądzicie. A jeżeli odcineczek ci się spodobał, oczywiście zostaw łapkę w górę i subika. Jeżeli ci się nie spodobał, to oczywiście zostaw łapkę w dół, ale suba też możesz zostawić. A ode mnie to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, nara, hej, pa pa.